Dzień dobry, proszę Państwa. Zapraszam Państwa na uroczystość, która upamiętni ofiary T cztery. Odbędzie się to jedenastego grudnia o godzinie dziewiętnastej. Miejsce zgromadzenia Orwida w Wołominie. To będzie akurat uliczka jedna, jest jedno, mm, jest jeden pas takiej ulicy. I tutaj jest pomnik sprawiedliwych wśród narodów świata, czyli Polaków. To będzie akurat upamiętnienie ofiar T cztery i pokazanie, że Polacy też pomagali osobom niepełnosprawnym i też wyciągali ich z psychiatryka i żeby wreszcie odkłamać kłamstwa historyczne, które daje nam Unia Europejska i Zachód. Więc zapraszam na uroczystość. W Wołominie to będzie. Więc do usłyszenia i do zobaczenia.